Uczniowie trzeciego liceum w oczekiwaniu na oficjalne otwarcie nowej hali gimnastycznej nie próżnują. Do takich warunków są przyzwyczajeni. Do tej pory wybierali między małą, ciasną salą gimnastyczną a grą na świeżym powietrzu. Niskie temperatury nie są im straszne.
W przyszłym tygodniu ma już być e, otwarta, więc e, sobie już pogramy. Na dworze fajnie się gra, więc nie widzę problemu, żeby jeszcze więcej pograć, nawet jak jest zimno, bo fajnie pokopać w piłkę.
Na otwarcie nowej hali czekają nie tylko uczniowie, nauczyciele wychowania fizycznego w końcu przestaną zastanawiać się, w jaki sposób poprowadzić zajęcia z W F u, tak aby każdy mógł trenować w odpowiednich warunkach. Jak słyszymy, ta grupa tak kocha futbol, że do momentu aż spadnie śnieg, chłopcy wolą grać na zewnątrz.
Chłopaki są zorganizowani, są przygotowani na to, żeby zajęcia odbywały się na świeżym powietrzu. Także jest tu też taki element hartowania. Jak najbardziej takie zajęcia są pożądane dla uczniów.
Patrząc na tę halę, można śmiało powiedzieć, że trzecie liceum ograło wszystkich. Uczniowie zdominowali budżet obywatelski i zyskali taki obiekt sportowy. Dziś już mało kto wspomina o tym, w jaki sposób szkoła zbierała głosy, a dyrektor ogólniaka Zbigniew Kościk stanowczo zaznacza, że szkoła nie powinna wstydzić się zbierania głosów, bo o nowoczesną halę sportową zabiegała od lat.
Chcielibyśmy się chwalić tą inwestycją. Super sprawa, jak widać. Wpisuje się w to, co było największą potrzebą szkoły od siedemdziesięciu czy od sześćdziesięciu, sześćdziesięciu lat.
W oczekiwaniu na oficjalne otwarcie nowej hali klasy, które preferują grę w koszykówkę, już mogą skorzystać z nowego obiektu.
Ważne jest to, że sufit jest wysoki, bo na tamtej sali sufit był trochę niższy, no i ciężej się grało w siatkówkę. Dużo koszy, też na pewno fajnie, bo my, nasza klasa najbardziej lubi grać w koszykówkę.
I duża przestrzeń, nie?
No i właśnie, duża przestrzeń, nie będziemy musieli się gnieździć.
Nowa hala to technologiczny majstersztyk. Kosztowała, uwaga, ponad dwa miliony czterysta tysięcy złotych. Dyrektor szkoły zaznacza, że taki obiekt sportowy ciężko znaleźć w regionie.
Mi się w tej sali wszystko podoba. Ja o wszystkim powinienem mówić i o kotarach, i, i o posadce, i o koszach, i o elektronice, która jest naprawdę z najwyższej półki, i o tablicy, która będzie nam przedstawiała wyniki, i o takim centrum zarządzania tą, tą salą, i, i o szatniach, przebieralniach. No naprawdę jest to z najwyższej półki.
Przypominamy, uczniowie trzeciego liceum wykorzystali fakt, że w poprzednich edycjach budżetu obywatelskiego można było zgłaszać zadania oświatowe. Wygrali również stołówkę. Kto wie, czy w tej placówce ta inwestycja nie przyda się bardziej niż nowa hala sportowa, ponieważ blisko połowa uczniów trzeciego liceum to osoby dojeżdżające do szkoły nawet kilkadziesiąt kilometrów.